Siemanko, jak leci. Jesteśmy na szczycie Nosala z Dawidem. Spacerek przed pierwszym treningiem S P M.
Trochę nostalgii. Tutaj zaczynałem jeździć na nartach. Prawie dwadzieścia, no, dwadzieścia lat temu. No, niestety zostało z tego, jak widać, tyle. Może kiedyś.
No, na razie miejsce do wypoczynku.
Skoki to unikat, to jest pasja ponad wszystkim. Tłumaczę to znajomym, mówię o tym nawet bliskim. Kibicem się jest, a nie tylko bywa. Radzik lub Z P S, tak to moja ksywa.
Wejście trenera na skocznie. Zaczynamy zaraz pierwszy trening. Do zobaczenia później. Narrator powraca. Startujemy od treningu w Zakopanem. Jedź, Wojtek! Tu już nie są przelewki. Skocznie w Zakopanem rządzą się innymi prawami.
Things that were left unsaid. For all the times I found promises dead. I had nightmares along the way. I made prayers in vain.
Swój debiut na naszych edycjach zaliczył starszy brat od Kuby i Joasi, Janek. Zwróćcie uwagę na tego chłopaka, bo też talentu mu nie brakuje. Wiktor zaskoczył wielu z nas. Wow! Świetnie! No! Aj! Ale metrów było!
Nevermind. So many fights for nothing at all. So many problems never solved. Yeah. I saw people with fear in their eyes.
No, Piotrek! Lecimy ostatni, dołóż kopyto! Jedź! O! A proszę. Co, Łukasz, powiesz o nim?
Dobrze skoczył.
Dobrze skoczył, ale lądowanie jeszcze. No ale to wiadomo, to już jest daleko. To co, kończymy trening, co?
Tak.
No, idziemy. Przenosimy się na popołudniowy trening do Chochołowa. Nie zwalniamy tempa.
Jak tam podsumowanie, trening dzisiejszy?
Skakałeś coś? No, fajny, solidny trening, bezpieczne skoki, bez żadnych groźnych upadków. Jest progres, dobre skoki, dobre treningi, dobry start w Orlen Cupach.
I działamy jutro. Jedziemy zaraz z ostatnim treningiem, a później już tylko zawody klubowe. Trening pozycji na sucho. Mocniej, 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 mocniej. Do przodu bardziej, do przodu się wysuwaj. Kolano w miejscu zostajesz. No, jeszcze trzeba.
Jedź.
Mały Wiktor znów zaskakuje.
O! Dobrze.
A tu już nasi czołowi zawodnicy startujący w Orlen Cupach.
Trzymaj kolano. Hop! Do czego ja zostałem namówiony razem z Dawidem, dwóch trenerów. Będzie robiło spektakl trenerski, będzie startowało razem z naszymi zawodnikami.
Bo chcemy wam lanie sprawić na tych zawodach.
Chcą nam lanie sprawić. Ja...
Czy uczniowie przerosną mistrza?
Tak. Ja sobie oddałem jeden skok na trzydziestometrówce. Co prawda na pół gwizdka, no bo na takiej skoczni nie skakałem, myślę, z pięć lat około. No ale najważniejsze, żeby się pobawić.
Tym razem znalazłem sobie speakera na zawody, który spisał się rewelacyjnie.
Numer cztery Wiktor Witczymiszyn. Numer pięć Jacek Kania. Numer sześć Igor Frontczak. Numer siedem Tomasz Kozłowski.
Spójrzcie, ile osób siedzi na górze. Jestem wzruszony tym, ile osób się w to angażuje. No nic, lecimy z zawodami.
Dawid Jurga!
No to jedziemy. Pierwszy leci Dawid.
trzynaście! Jakub Radziszewski!
Pora na mój skok.
dwadzieścia siedem mogło być.
Kami?
Chcemy wam lanie sprawić na tych zawodach.
Chcą nam lanie sprawić. Ja...
Czy uczniowie przerosną mistrza?
Zawodnik, który reprezentował nas na zawodach Mistrzostw Świata w Szczyrku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Eee, no i przerośli. Na pewno odległościowo. No ale o to w tym wszystkim chodzi.
Jakub Palacki!
Tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca kolejnej edycji Skocz po Marzenia. Wystartowaliśmy sobie jako trenerzy w ramach rekreacji. Ja skoczyłem dwadzieścia pięć i dwadzieścia siedem metrów. Ostatni... O, w sumie te skoki takie na pół gwizdka, ale chodziło o to, żeby było przede wszystkim bezpiecznie. Lecimy na dekorację. Trzymajcie się.
Nieważne jest miejsce czy pora roku. Skaczemy od rana i też po zmroku. Prędkość, adrenalina, wiatr pod narty. Oglądasz skoki w T V i ja skaczę nie na żarty. Skocz po marzenia, to zacna drużyna. Tu skoki na nartach wiele osób zaczyna. Dorośli i dzieci, nie ma granic wiekowych. Z wielu zrobimy zawodników czołowych.